Dzisiaj w rozmowach przy kawie pan Grzegorz Damięcki.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry. Ostatnia sztuka, na której byłam, w której pan zagrał, Gra w życie. Jak pan utożsamia się z tą rolą?
To jest ciekawy, ciekawy zabieg, dlatego że konstrukcja cała tej sztuki jest dosyć skomplikowana, bo jest to odgrywanych, odgrywane życie głównego bohatera ciągle od tego samego momentu, ciągle od, jakby od początku na różne sposoby. Chodzi o to, że człowiek ten próbuje zastanowić się, czy gdyby postąpił w życiu inaczej, jego życie potoczyłoby się inaczej. Czyli nic tylko czerpać z własnych doświadczeń. Jeżeli człowiek troszeczkę myśli, ogląda świat wokół niego, obserwuje, zdobywa, chcąc nie chcąc, różne miłe i niemiłe doświadczenia, to z tego wszystkiego można, można takiego bohatera utkać. W ogóle to jest taka zasada chyba dość sprawdzająca się, że oczywiście technika sceniczna i to wszystko, czego uczy nas szkoła, to wszystko jest bardzo ważne. To, żeby było nas słychać, prawda, bo ludzie kupili bilety i chcą, żeby, chcą, żeby aktorzy mówili do nich tak, żeby oni rozumieli, co ci aktorzy mówią, ale przede wszystkim myślę, że konstruowanie postaci poprzez czerpanie z własnych doświadczeń i z własnej wrażliwości. Tak próbowałem konstruować tego bohatera.
A gdyby pan dostał taką kartkę właśnie na brudno, czy coś by zostało zmienione w życiu, czy coś by zostało dodane?
Nie wiem, jak to jest w tak, w tak bardzo młodym wieku, w jakim pani w tej chwili się znajduje, ale po jakimś czasie, ja przynajmniej tak mam, człowiek zaczyna się zastanawiać nad takim wstępnym bilansem i ro- robić jakieś takie, robić takie jakieś rachunki i zastanawia się, ile po stronie plusów, a ile po stronie minusów można sobie wpisać. Oczywiście, że gdybym dostał możliwość zaczynania czegoś jeszcze raz, być może chciałbym pewne rozmowy przeprowadzić inaczej, być może parę decyzji podjąłbym innych w swoim życiu, ale podejrzewam, że zupełnie podobnie jak ten właśnie bohater gry w życie. To jest pewna dyspozycja dnia, dyspozycja chwili, dyspozycja okoliczności, w których człowiek się znajduje i czasami coś takiego jak przeznaczenie, w co bardzo wierzę, w to, że nic nie dzieje się bez, bez powodu i nic nie dzieje się przypadkiem. Myślę, że z grubsza to życie moje wyglądałoby podobnie.
Hmm, teoretycznie nie powinno żałować się rzeczy, które się zrobiło, tylko tych, których nie, nie, nie zdążyliśmy zrobić.
Tak, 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 tak. To mądre bardzo, tak.
I nie bylibyśmy w tym miejscu, gdyby, <laughs> gdyby coś innego pewnie się zadziało, chociaż jeden właśnie mały szczegół, tak jak było a tutaj w grze bohatera głównego, którego pan grał.
Zgadzam się z tym. Tak, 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 tak.
Podatek też od miłości, tutaj <laughs> wspomnę, bo poznaliśmy się wtedy.
Mhm.
A też rola głównego bohatera polegała na przemyśleniach właśnie w sumie wieku średniego troszeczkę, że myślał, że nie przydarzy mu się nic więcej dobrego i nagle przydarzyła mu się wielka miłość.
No właśnie, ja generalnie jakby nie, niespecjalnie przepadam za określeniem komedia romantyczna, co w polskim kinie <clears throat> często kojarzy się z czymś takim po, tylko i wyłącznie rozrywkowym po wierzchu i tak dalej. W tym scenariuszu dotykamy czegoś bardzo ważnego, jakieś, czegoś, czegoś bardzo takiego ludzkiego, to znaczy główny bohater, który jest w pewnym określonym już wieku, prawda, nie jest to dwudziestolatek, który ma wrażenie, że większość rzeczy związanych chociażby ze sferą życia uczuciowego ma już za sobą, że parę razy w życiu źle ulokował swoje, swoje uczucia. To się wszystko bardzo, bardzo często źle kończyło, w związku z tym nic dobrego już go pewnie w życiu nie spotka. Aż tu nagle okazuje się, że jest wielkie uczucie, jest miłość, jest, jest jakby nowe otwarcie. To jest taki film, taka mocna dawka takiej plusowej witaminy, która, która powoduje, że takie mam wrażenie, że ludzie z tego filmu wychodzili uśmiechnięci, nie tylko śmiejąc się z żartów sytuacyjnych i dowcipów, ale mając świadomość, że jeżeli takiemu bohaterowi coś tam w życiu się znowu, znowu udało uruchomić i to życie nabrało rumieńców, to dlaczego im ma się to nie zdarzyć? Czyli to taki, taka piguła jakiejś takiej pozytywnej siły w tym filmie była. Fajny reżyser, fajny, wspaniali partnerzy i, i fajny scenariusz, nad którym mogliśmy pracować, to i owo skreślając, a to i owo dodając, korzystając właśnie z własnych doświadczeń.
No. No i tak z boku się na to patrzyło, to miałam wrażenie, że strasznie zgrana ekipa się trafiła i
Tak, tak, to racja. To jest bardzo...
To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, bo czasami najlepszy, nawet najbardziej pasjonujący scenariusz yy, może się gdzieś wymknąć, jeżeli, jeżeli nie spotka się grupa ludzi, którzy chcą mm, wspólnie coś stworzyć. Mój mistrz, pan Gustaw Holoubek, który był moim profesorem, opiekunem, guru, moim później dyrektorem w teatrze przez lata, zawsze mi powtarzał, że aktorstwo to jest partnerstwo, czyli to jest suma, że ja daję coś tobie, ty dajesz coś mnie i z tego budujemy. Wszędzie tam, gdzie zaczyna się taka autokreacja, gdzie aktor aktora przestaje słuchać lub też gdzie wkrada się coś takiego, co nazwałbym takim pojedynkiem na aktorstwo, zaczyna się wtedy słabo robić z prze-, jakby z przekazywaniem tematów. To znaczy, to, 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 to można obserwować, jak aktorzy ze sobą, nie wiem, współzawodniczą na miny, na, na reakcję publiczności. No wiem, że są koledzy i koleżanki, którzy, których to pasjonuje, w ten sposób wykonywany zawód. Mnie to w ogóle nie interesuje, nie, nie, nie odpowiada mi to. Dla mnie aktorstwo to jest właśnie partnerstwo. Czasami ciekawsze efekty można uzyskać w odpowiedni sposób słuchając, niż nawet mówiąc swoje ważne monologi. Także w tym, w tym wypadku, w tym filmie mieliśmy to szczęście, że się spotkała grupa ludzi, która chciała opowiedzieć historię pewną. I to się, mam wrażenie, udało.
Udało. Udało się. Nawet jak mówię, z boku się patrzyło, później na ekranie udało się.
Mhm, mhm.
Teatr, filmy, seriale. Gdzie najłatwiej, gdzie najlepiej się pan czuje?
Hmm.
Bez czego nie może pan żyć? Może jest coś takiego?
No wiadomo, że moim takim punktem wyjścia i domem i miejscem, z którego jakby startuję w, w zawód, jest teatr. Teatr Ateneum szczególnie. Od blisko trzydziestu lat jestem związany z Teatrem Ateneum na Powiślu, gdzie miałem okazję spotkać wspaniałych ludzi, z którymi nigdy w życiu nie sądziłem, że w ogóle będę mógł stać na wspólnej scenie i z którym miałem zaszczyt, zaszczyt przez te lata partnerować, a widywałem ich jako jeszcze licealista, czy potem student szkoły teatralnej, po prostu chodząc do teatru na swoich mistrzów. I potem nagle dane mi było stać z nimi razem na scenie. Uczyłem się od nich fachu, yy, uczyłem się tego wszystkiego, yy, co jest związane z pewnym takim Już nawet nie, nawet nie, o, córki mojej spinki wypadają mi z kieszeni. To nie moje, to mojego dziecka. Co jest związane już nawet nie z takim, nie z takim czysto technicznym fachem, że co zrobić, żeby, nie wiem, śmiać się czy krzyczeć, nie zedrzeć głosu, jak się przewrócić na scenie, żeby nie zedrzeć kolan, jak oddychać na scenie i tak dalej, i tak dalej. Ale mm, dzięki temu, że znalazłem się w tym teatrze, miałem okazję po prostu e, nauczenia się tego, że, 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 mm, że chcę być artystą, że chcę być artystą, że tak, tak ten zawód chcę traktować, że w związku z tym bycie artystą nie oznacza, nie zawsze oznacza wielkie pieniądze, bo czasami człowiek pracuje trzy czy cztery miesiące nad czymś, co potem po dwudziestu, trzydziestu razach zejdzie z afisza, bo nie chwyciło jakimś, jakimś cudem, że czasami teatr w jakimś, w jakiś sposób blokuje nam na przykład karierę filmową, bo terminy, no, jest się w próbach i wypada się w związku z tym jakaś propozycja do nas nie przychodzi, no bo człowiek jest zajęty, nie jest dyspozycyjny. Aktorzy, którzy nie są na stałe w teatrze, jest im łatwiej być dyspozycyjnym w filmie niż takim, którzy są na etacie.
Niż na etacie.
Ja na tym etacie ciągle chcę być, bo to jest dla mnie ważne, bo to jest taki dla mnie punkt odniesienia, bo ten teatr mnie żywił i karmił i, i dawał mi schronienie i edukował mnie w czasach, kiedy sztuka filmowa się specjalnie mną nie interesowała, a był taki okres. Pomijając to, że w ogóle to są kompletnie różne media, kompletnie pod każdym względem, pod względem przygotowania, pod względem yy, pracy z kamerą czy pracy na scenie, to są kompletnie dwa różne światy i yy, publiczność może, może tego na ogół nie wie, bo, bo to są takie rzeczy, które nie, nie są obiegowymi prawdami, że czasami wielcy aktorzy teatralni kompletnie nie sprawdzają się przed kamerą i odwrotnie. Wielcy aktorzy filmowi mają kłopot z przeprowadzeniem roli na scenie, która musi trwać powiedzmy, nie wiem, półtorej godziny jest się non-stop na scenie, tak jak w przypadku gry w życie jest taka sytuacja. I trzeba sobie znaleźć początek, gdzieś jakiś środek, apogeum swojego zadania i powyznaczać sobie po prostu, jak troszeczkę to jest tak jak z, z, z bieganiem na długie dystanse, że po prostu trzeba się zastanowić, jak rozłożyć siły w tym biegu. To samo jest na scenie. Poza tym w teatrze przedstawienie we wtorek może wyglądać zupełnie inaczej niż to środowe. Film jest sztuką zamkniętą w momencie, w którym kończy się ujęcie, czy kończy się praca aktora na planie filmowym. Nic już od nas nie zależy. Materiał dostaje się w ręce montażystów, mądrych albo niemądrych, którzy potrafią z świetnie zapowiadającej się roli zrobić nic nieznaczący epizod i odwrotnie, utalenty, utalentowany montażysta potrafi z, z pozornie słabo wykonanego zadania w trakcie zdjęć, wybierając, montując odpowiednie reakcje tego aktora, może mu stworzyć na stole montażowym rolę. W teatrze takie rzeczy się raczej nie zdarzają. W teatrze teatr jest pod tym względem, zaryzykuję takie stwierdzenie, trudniejszą, bardzo, bardziej misterną konstrukcją. No więc z tego teatru wyszedłem i do tego teatru chętnie wracam, bo on, bo on mi daje edukację. Natomiast yy, yy, film, serial, taki, ale serial taki na poziomie, taki, które, scenariusze, które ostatnio do mnie trafiają, nie jakiś tasiemiec, nie, nie, nie mówiąc nic złego, bo wszystko jest potrzebne, wszystko jest dla ludzi, tylko ja po prostu bym się nie sprawdził w takim, w, w graniu, nie wiem, w dwieście, w dwieście pięćdziesiątym odcinku i tak dalej. Po prostu to jest nie dla mnie. Natomiast yy, yy, no, film to jest dla mnie przygoda taka. To jest tak, jak mówię często, że ten zawód uprawiam dlatego, że on mi przypomina, przypomina i przedłuża mi dzieciństwo, bo można być kimś, kim by się nigdy nie mogło albo nie chciało być. Także film, film do mnie ostatnio jakoś takim łaskawszym, łaskawszym okiem na mnie spojrzał i przyszedł do mnie, a teatr to jest moja podstawa.
W filmie w szczególności jakiegoś czasu takie czarne, czarne <laughs> role były.
Patrzę, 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 żebyśmy się zmieścili. Mam jeszcze siedem minut na rozmowę.
Zmieścimy się. Spokojnie, <laughs> nie spieszmy się. A nie, jeżeli chodzi o teatr, właśnie tutaj ten teatr przede wszystkim, Ateneum. Pierwszym teatrem, który w ogóle zainspirował mnie do miłości do teatru, był Teatr Wybrzeże w Gdańsku.
Mhm.
I w Teatrze Ateneum w Warszawie czuję się najbardziej, tak, najbardziej podobnie w sumie jak w Teatrze Wybrzeże.
Pani Augustynowicz, tak? Mhm.
Nie wiem, czy dlatego, wiem, że w Teatrze Wybrzeże jest stały skład. Dużo osób jest na etatach i jednak ta, ten zespół, ta drużyna jest zgrana. I tutaj wygląda, też byłam wielokrotnie.
No tak, to jest, to jest bardzo podobnie. To jest teatr o wielkich tradycjach stałego zespołu, stałego bardzo, bardzo zespołu reprezentującego bardzo wysoki poziom. Jeżeli się weźmie chociażby przeglądając to, co jest, co, co tutaj w, w tych korytarzach jest powieszone na ścianach, jak wspaniali, jak wspaniali aktorzy przez ten teatr przeszli.
Jest dużo.
Wielu z nich miałem zaszczyt jeszcze znać.
Zaczynając od chociażby, nie mówiące dzisiaj pewnie młodym ludziom nic nazwisko Kurnakowicz, prawda, to wspaniały przedwojenny i tuż powojenny aktor, wielki aktor, którego sztuka teatralna i filmowa również w ogóle się nie zestarzała. To są często takie paradoksy i one świadczą o wielkości artysty również, że nie wiem, maniera lat trzydziestych, czy charakteryzacja epoki lat trzydziestych, gdzie aktorzy sobie, i ja nie kpię z tego, po prostu taki był, taki był wymóg i realia. Aktorzy malowali sobie bardzo mocno, mężczyźni aktorzy malowali sobie bardzo mocno oko, podkreślali to oko, oko było bardzo ważne. Poza tym cała szkoła charakteryzacji, doprawiano sobie nosy, zarosty jakieś. Aktorzy się jednym słowem zmieniali i przy tym aktorstwo właśnie Kurnakowicza w ogóle się nie zestarzało. Ono było wtedy i jest do dziś z tych materiałów, które przetrwały, bardzo współczesne. Występował na scenie, na deskach tego teatru pan Gustaw Holoubek, występował Marian Kociniak, Kociniak, Jan Kociniak, Jan Świderski, Jerzy Kamas, z żyjących wspaniałych aktorek Teresa Budzisz-Krzyżanowska, ale również Aleksandra Śląska, nieżyjąca aktorka, z żyjących, żebym nie uśmiercił niepotrzebnie, Ewa Wiśniewska, aktorka dziś, aktorka Teatru Narodowego, Anna Seniuk, no cała masa, naprawdę cała masa wspaniałych aktorów. Piotrek Fronczewski obecnie, który jest teraz takim mistrzem naszym tutaj i wielu, wielu innych. I zawsze ten teatr Ateneum, tak jak i teatr pani Augustynowicz zresztą też stawiał na światową, świetną literaturę. Nasz świętej pamięci dyrektor, tutaj jest jego zdjęcie, pan Jerzy War- Janusz Warmiński, który mnie przyjmował do tego teatru, był niezwykłym erudytą i człowiekiem o ogromnych horyzontach, a działo się to w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, gdzie, jak wiadomo, działała cenzura i on sprytnie omijał, wynajdywał, jeździł po świecie, sprowadzał nowe sztuki, robił prapremiery sztuk zachodnich, amerykańskich, robił w Polsce, zamawiał tłumaczenia specjalnie dla teatru, tłumaczono pewne sztuki. Także ten teatr zawsze był w takiej szpicy teatrów warszawskich i w ogóle teatrów w Polsce. I zawsze się tutaj liczył, jednym tchem wymieniano Teatr Ateneum, Teatr Współczesny, Teatr Narodowy, Teatr Polski. To były takie teatry Bardzo, w których się bardzo, bardzo, no nie, nie mówiąc o innych, prawda, też fajnych warszawskich teatrach, które prowadził chociażby również mój profesor, pan Tadeusz Łomnicki, czyli teatr dramatyczny, studio i, i tak dalej. Także tutaj w tym teatrze naprawdę ja pamiętam przedstawienia takie legendarne, które oglądałem jako licealista i student, które były grane, nie wiem, po osiemset, po dziewięćset razy i szły po prostu od lat. Na przykład przedstawienie Hemar na podstawie tekstów poety Hemara, które latami całymi szło. Zmieniała się obsada już po prostu. Ktoś tam zmarł, wchodził, wchodził na zastępstwo kolega czy koleżanka i przedstawienie grano dalej. Patrzę.
A jakaś rola, jeszcze spokojnie, aż tak ramowo nie będziemy się trzymali.
Dwie minuty. Dobrze, dobrze.
A jakaś rola, która, do której właśnie Pan się najbardziej utożsamia, która sprawiła Panu największą przyjemność, po której jakieś takie właśnie wnioski dla siebie największe były wyciągnięte.
Mm. Zaskoczę panią, dlatego że rola, którą pani w ten, w ten sposób opisała, to jest rola, która jeszcze jest przede mną.
No, a to też chciałam właśnie zapytać, czy jest jakaś wymarzona?
Czyli, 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 yy, czyli yy, ja nie żyję przeszłością, to znaczy nie rozpamiętuję i nie, yy, to nie jest żadna kokieteria i nie, i nie wspominam, ach jak to pięknie tutaj, prawda, a jak ładnie tu, a jak tu mi napisali ładnie, a tutaj dostałem hop, a tu dostałem benz, a, a w jakimś tam rankingu czyimś jestem na takim miejscu albo na takim, a ta rola była lepsza, a ta rola była gorsza. I w ogóle jeszcze coś takiego pani powiem, co też jest, być może się wyda dziwne i może zaskakujące. Uważam, że coś takiego jak doświadczenie nie istnieje, że istnieje absolutnie intuicja. Ja jestem intuicjonistą, używam intuicji przede wszystkim w pracy, intuicyjnie. Zresztą życie osobiste też u mnie się układa pod wpływem intuicji moich różnych. Często, często to mnie sprowadza na jakieś manowce i, i osobiste, i zawodowe, ale, ale tym się posługuję. Uważam, że doświadczenie ma coś niebezpiecznie wspólnego, jeżeli w ogóle istnieje, z rutyną, czyli, czyli że jeżeli, i mam na to dowody, dlatego że widzę, ze smutkiem na to patrzę, często kolegów czy koleżanki, czy nawet nie tykając mojego zawodu, ale ludzi, którzy, którym się coś sprawdziło I w związku z tym, że im się to coś sprawdziło, to stali się niewolnikami tego czegoś.
I z wyuczeniem.
To znaczy chcą już tylko korzystać z tego, co im się sprawdziło. I boją się gdzieś wykonywać kroki na zewnątrz. A ja na przykład jestem takim człowiekiem, i tu wracam do zawodu, który uprawiam, że ja lubię jak e, lubię się poddawać eksperymentom, dlatego chętnie współpracuję z bardzo młodymi reżyserami, dramaturgami. E, Lubię pracę z reżyserami, którzy mają ryzykowne pomysły. Oczywiście staram się, jeżeli intuicja znów podpowiada mi, że, że tak nie należy, że to jest zły trop, to staram się namówić, żebyśmy poszli inną drogą. Ale bardzo lubię, dlatego że to mi, po pierwsze mi to rozszerza horyzonty moje własne, po drugie czegoś nowego właśnie mogę się dowiedzieć o sobie, o swoim rzemiośle, o, o, o swojej wyobraźni, czy ja na przykład się do tego nadaję, czy ja jestem w stanie przekroczyć jakąś barierę, którą sam sobie stwarzam. Bo co z tego, że w czymś tam, nie wiem, aktor w sposób wstrząsający zagrał samotność albo w sposób przekomiczny, po prostu był rozkoszny do bólu, także ludzie spadali z krzeseł. I teraz ten aktor się trzyma tego, że tam było fajnie i bardzo często boi się pójść gdzieś dalej, więc role, ukochane role to są wszystkie te role, które jeszcze przede mną.
Czyli żeby nie, nie grać schematami, dwie minuty milej będzie się ludziom oglądało Pana, żeby nie grać schematami, tylko żeby być zawsze sobą i żeby przekraczać barierę.
dwadzieścia dwa. Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje przekraczać bariery artystyczne na pewno, eksperymentować, ryzykować. I jeszcze jedna taka rzecz, że nawet jeżeli, czy to jest komedia, czy to jest dramat, żeby robić rzeczy, które naprawdę mamy takie poczucie, że wychodzenie do tej pracy ma dla nas jakiś sens, a nie tylko po to, żeby po prostu iść i podbić tę kartę. I no i bardzo ważny jest też ten płodozmian, żeby te, żeby te role były zróżnicowane, żeby się nie zafiksować tylko na jakichś, albo na czarne charaktery, albo na romantycznych kochanków, albo po prostu robić rzeczy różne, przeróżne.
Żeby minęły godziny i wrócić. Wszędzie był rok. Super, dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję, dziękuję pani.
Mam nadzieję, że do zobaczenia.
Dziękuję.